Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w mieście Vancouver. Dzisiaj chciałem wam pokazać kilka takich głównych dzielnic tego miasta oraz zabiorę was do Stanley Parku oraz do oceanarium, jednego z największych w Ameryce. Vancouver znane z niezwykle malowniczego położenia. Z jednej strony nad wodą, a z drugiej strony bezpośrednio u podnóża gór. I właśnie ta bliskość z naturą sprawia, że turystyka jest drugą gałęzią gospodarki, najszybciej rozwijającą się właśnie w tym regionie. Pierwszą akurat jest przemysł drzewny i może to troszeczkę dziwić, kiedy patrzy się na wszystkie te bujne lasy dookoła. Ale o tym, jak dużo jest tutaj drzew wycinanych, można się przekonać, lecąc nad Vancouver i wtedy na rzece Fraser widzi się bardzo dużą ilość drzew spływających właśnie w dół. Rzeki oczywiście. Na ulicach tego miasta możecie spotkać dużą ilość osób bezdomnych. No i jest z tym troszkę problem, ponieważ władze miasta nie do końca wiedzą, co z nimi mają zrobić. Nie są to zazwyczaj ludzie niebezpieczni, po prostu stracili swój dobytek, no i za bardzo nie mają gdzie mieszkać. Pierwszą dzielnicą w tym mieście, którą chciałem wam pokazać, jest to Chinatown. I może też o tym świadczyć ta brama, która za mną się znajduje. Słuchajcie, jest to trzecie największe Chinatown w całej Ameryce Północnej. Ludzi z Chin jest tu ogólnie niesamowita ilość i są najliczniejszym narodem imigracyjnym, który przybył tutaj właśnie do Kanady. No i pomimo tego, że językiem urzędowym tu jest angielski oraz francuski, to i tak największa ilość ludzi w Vancouver mówi po chińsku. No ale dzięki temu też możemy zawdzięczać dużą ilość wspaniałych potraw. Właśnie tutaj w Chinatown znajduje się pierwszy klasyczny ogród chiński, wybudowany w ogóle poza obszarem Republiki Chińskiej i nazywa się on Sun Yat-sen. Sam ogród oczywiście robi wrażenie, ale jest mały. Ale na pewno największe wrażenie robi jego widok bezpośrednio na tle nowoczesnych wieżowców tutaj w Vancouver. No takie ciekawe wpasowanie chińskiego stylu bezpośrednio w wieżowce całe ze szkła. No, dużo bambusów tutaj, a to jest fajne, jak w Hongkongu na przykład takimi bambusami robią rusztowanie wokół wieżowców. O ile dobrze widzę, to tam na dnie jakieś dziecko utopiło małą kolejkę. No i w zasadzie chciałem pokazać jeszcze coś więcej, ale to już tyle, bo to tylko to, co widzicie za mną, to jest cały ogród. A przynajmniej się spodziewałem, że w tych jeziorkach będą tutaj takie złote albo pomarańczowe karpie, no bo to jest taki symbol chiński. Wy też? Do not feed the fish. No ale gdzie te ryby? O, tutaj ktoś zakleił coś na pomniku, ale już pan usuwa.
Z dzielnicy Chinatown jest już bardzo blisko do serca samego Vancouver, czyli Gastown. Zobaczcie za to, jak na ulicach dbają o czystość, że myją tutaj wężami nawet ulice. Właśnie tutaj w tej dzielnicy Gastown ktoś taki jak Gassy Jack w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku założył pierwszy bar, który był często odwiedzany przez robotników oraz żeglarzy, którzy przybywali z pobliskiego tartaku. Po niedługim czasie dookoła oczywiście rozrosła się osada, która została nazwana Gastown, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku otrzymała ona prawa miejskie i zmieniła nazwę na Vancouver. No właśnie to jest pomnik Gassiego Jacka. Gastown to obecnie najstarsza dzielnica miasta, a na środku placu klonowego Maple Square, czyli tu właśnie gdzie jestem, jest ustawiona ta statuetka, no i Gassy Jack stoi na beczce rumu. No jest to na pewno dzielnica często wybierana przez turystów, bo jest bardzo klimatyczna. Tu masa ciekawych knajpek z brukowaną kostką dookoła i fasadami z dawnych lat. No i znajduje się tu także masa hoteli. Cała dzielnica raczej zrobiona w takim mocno industrialnym klimacie, ale ma to swój urok. Fajnie. Jedną z największych atrakcji w tej dzielnicy jest zegar parowy. Zresztą jak sami widzicie, dużo ludzi pod nim sobie <laughs> robi zdjęcia. Skonstruowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. No i cały czas działa i wydaje z siebie różne dźwięki. Dobrze, ale żeby nie tracić też za dużo czasu, ja w takim razie szybko przemieszczam się do Parku Stanleya, a jest on na zupełnie drugiej stronie tego miasta. Nie będę jakoś zbytnio się śpieszył, ponieważ słońce zachodzi tu prawie dopiero o godzinie ósmej, także pół dnia jeszcze przede mną. Wiecie, żeby dostać się do Stanley Parku, najlepiej zrobić to autobusem. I podejrzewam, że większość z was by właśnie tak postąpiła, natomiast ja jakoś za bardzo jestem zauroczony w tym mieście, by pozwolić sobie na to, by odpuścić takie widoki. No i powoli zaczyna się Park Stanleya. Mi bardzo podoba się struktura tego miasta. Przynajmniej samo centrum jest na wyspie, zewsząd obtoczone wodą, więc to wspaniałe miejsce właśnie, żeby mieć łódkę, żaglówkę, no i móc sobie tutaj pływać między właśnie tymi lądami. Park położony praktycznie na samym koniuszku miasta, no i jest ogromny, czterysta pięć hektarów powierzchni i prawie pół miliona drzew. Niektóre z nich nawet mają po kilkaset lat. Tymi wszystkimi ścieżkami tutaj chodzi naprawdę pełno ludzi, no właśnie poprzez to, że Kanadyjczycy preferują bardzo aktywny tryb życia. Jogging, bieganie, rowery, cokolwiek, byle na świeżym powietrzu w parku. Dzięki temu, że wiele z tych drzew dorasta nawet do osiemdziesięciu metrów wysokości, no świetne schronienie znajdują tutaj ptaki, a jest ich prawie dwieście gatunków. Oprócz tego występują tu jeszcze kojoty, szopy pracze, skunksy, zające oraz zdarzają się nawet pumy. A po parku można być wożonym przez taką bryczkę z konikami. No i występują tutaj także łososie.
Pod warunkiem, że jest woda w rzece, a teraz jest jej bardzo mało. Ogólnie po parku można by wędrować godzinami i szlaków jest tu dwadzieścia siedem. Najdłuższy z nich, czyli jakbym szedł właśnie tak totalnie dookoła przed chwilką jak szedłem, ma aż dziewięć kilometrów. Natomiast teraz zbaczam troszkę z tej ścieżki, żeby park sobie zostawić na zakończenie dnia, a teraz idę bezpośrednio do oceanarium. No słuchajcie, a propos żyjątek, standardowo wiewióreczka. Nie uciekaj, koleżanko. One są tu po prostu wszędzie. Bilety są to trzydzieści osiem dolarów za wejście. Akwarium jest jedną z największych atrakcji tego miasta i przy okazji jest największym oceanarium, akwarium w całej Kanadzie. O proszę, i tu są dokładnie takie rybki, jak ostatnio kręciłem w Egipcie. A tu jest dokładnie pokazane, czego nie wolno wyrzucać na plażę, bo potem niestety cały ekosystem się niszczy. Najpierw w takim razie idę na strefę rybek tropikalnych. Tu są rybki z Nowej Gwinei, ale zobaczcie tam, jaki pocieszny żółwik sobie pływa. O, meduzy zawsze robią dobrą robotę. Ale piękne. A wiecie, że to są jedne z niewielu zwierząt, jak nie jedyne, które nie posiadają mózgu? A tu można zobaczyć dokładnie od środka, jak wyglądają lasy namorzynowe. Tam w środku to akurat nie ja. A te maluchy to są dziwaki. Takie stworzonko chowa się w piachu w tej dziurce i poluje. No spójrzcie, jest też i skrzydlica. Dokładnie te same rybki, co ostatnio w Egipcie kręciłem, no. Tylko tutaj kręcę w tym momencie w oceanarium przez szybkę, a tam na żywo. Co jak co, ale nic tak nie poprawia humoru jak akwarium pełne błazenków. Ogólnie akwarium ma już swoje lata, ponieważ zostało otwarte w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, ale cały czas na bieżąco jest uaktualniane, budowane są pewne sekcje na nowo, jest w pełni jednostką charytatywną i finansowaną akurat ze środków miasta. Żyje tu prawie siedemdziesiąt tysięcy zwierząt. A tutaj jest stado niestety źle owiane sławą piranii. No i ten koleżka tutaj się tak rozdziera. Papużek jest tutaj troszeczkę więcej. Te przynajmniej się nie rozdzierają tak strasznie. Ale to, co wypatrzyłem tam w koronie drzew, przecież to jest leniwiec. Ale jaja. Obudź się, kolego. Zaspany chyba.
No i jeszcze ledwo przed chwilą wypatrzyłem żółwie, ale się zakamuflowały. A tu jest takie akwarium, w którym możecie zobaczyć, jak śpi pod wodą anakonda. Ale to jest ciekawe, tam w środku i tylko pysk wystawia ponad wodę. Dokładnie to, o właśnie co teraz się rusza, to jest jej głowa. Schowała się teraz pod powierzchnią. No i jest też kajman żakare. Najlepsze, że ma tutaj bardzo dużą ilość ryb, ale pewnie jest dobrze karmiony. No muszę przyznać, że faktycznie te wystawy zwierząt tutaj, ekspozycje robią wrażenie. Można w taki fajny sposób yy, wejść w interakcję z nimi wszystkimi, bo chodzi się pomiędzy pomieszczeniami, gdzie one są. A teraz zobaczymy konkretnie, jakie zwierzęta żyją w Kanadzie. Ale to wygląda kosmicznie. One są przepotężne. Każda taka jak wiaderko. Zobaczcie, tak wyglądają meduzy w pojemniku, a tak wyglądają worki plastikowe. Na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo podobnie do meduzy. No i niestety żółwie bardzo często się mylą, poprzez co połykają to, zaczopowywują się, zapalenie otrzewnej, no i żółwia nie ma. Jest to przykre. Nie wyrzucajmy tego do wody, proszę. Jest też również duża strefa zwierząt na zewnątrz. Na przykład tak tutaj, foki. Żeby wam uświadomić, jak duże mniej więcej jest to akwarium, podam troszkę liczb. Około dziewięć tysięcy metrów kwadratowych, no i prawie dziewięć i pół miliona litrów wody. Łącznie znajduje się tutaj sto sześćdziesiąt sześć zbiorników oraz basenów i dzielą się one na różne strefy, takie jak kanadyjska, pacyficzna, amazońska, no i tak dalej. No i jest tutaj też taka gablota uświadamiająca właśnie, co ludzie wrzucają do wody. Wszystko, co tu można znaleźć. A jak będziemy dalej tak bezmyślnie wyrzucać śmieci, to nasz świat będzie wyglądał tak. Bardzo fajnie jednak, że w całym tym parku tutaj jest duży nacisk na edukację i uświadomienie młodym ludziom, że za nie wolno zanieczyszczać oceanów i trzeba dbać o środowisko naturalne.
W oceanarium był naprawdę dobry fan, kawał świetnej roboty, co tutaj urządzili, ale lecę dalej w takim razie na pole totemów. Patrzcie, idziecie sobie przez miasto albo przez park, a tutaj kaczki wszędzie chodzą. No i właśnie to jest normalne Vancouver, że one są wszędzie. Kaczko, cześć kolega. Nie chce się ze mną bawić. Idę z powrotem przez Park Stanleya. O tym, jaki jest duży, jaka jest jego powierzchnia, no to już wspominałem w poprzednim odcinku. Natomiast dodam no tutaj, że jest to jeden z największych parków w Ameryce Północnej. Wielu mieszkańców Vancouver może się pochwalić tym, że na balkonach czy na tarasach ma dużo zieleni. Mają drzewa, mają widoki na piękne ogrody, czy również mają coś zasadzone po prostu w doniczkach. No sprzyja temu na pewno klimat, który tutaj panuje, no bo Vancouver średnio śnieg pada tylko dziewięć dni w roku, co oznacza, że przez pozostałą część zimy jest raczej deszczowo. Oznacza to, że przez większość dni zimy pada po prostu deszcz. No i dzięki temu właśnie taka duża różnorodność roślin. Szczerze to się człowiek tak nasłuchał wielu pierdół o Kanadzie, że właśnie w takich lasach ktoś tam spacerował i wyskoczyła puma, na tył karku go dziabła. Mam nadzieję, że to tylko plotki. Idąc coraz bardziej w głąb Stanley Parku, dojdziemy jeszcze do dwóch jezior. Bardziej już to wtedy zaczyna przypominać las niż park, ale wędrując tutaj naprawdę człowiek nigdy się nie znudzi widokami. Za każdym razem można po prostu odkrywać coś nowego. Klimat Vancouver jest troszkę taki dziwny, ponieważ jak za każdym razem wyjdzie słońce, to w promieniach bardzo, bardzo człowiek zaczyna się ogrzewać i się rozbierać. Natomiast jak zajdzie słońce albo w cieniu, to od razu jest automatycznie zimno, są dreszcze, no i łatwo można się przeziębić. No właśnie, no i to jest pole totemów bardzo podobne do tego, co przy moście Capilano. Tylko tutaj jest rzeczka, no i nie można do nich podchodzić, ale to dobrze. Zwróćcie uwagę, jak niesamowita różnorodność jest w tym mieście i wymieszanie kulturowe. Jeszcze jakieś dwie trzy godzinki temu byłem w ogrodzie chińskim, teraz indiańskie pole totemów, przed chwilką um, oceanarium, a bezpośrednio po drugiej stronie mam od razu widok na szklane potężne wieżowce. A jakbyście chcieli też w takim pięknym miejscu sobie pospacerować, pozwiedzać i pożyć, pomieszkać troszkę, koniecznie kliknijcie w link pod filmem, wypełnijcie dane, przyjdzie wam darmowy katalog na wasz adres, dowiecie się wszystkiego, jak studiować za granicą. Na mieście w ogóle co kawałek macie takie automaty z wodą, że podchodzicie, klik, klik, klik i pijecie. A woda tu jest czysta wszędzie. Jest jeszcze tutaj latarnia, która wieczorem świeci i wskazuje drogę, jak ominąć park, żeby tutaj na niego nie wpłynęli żeglarze, motorówkarze. I po parku można by jeszcze wiele godzin wędrować, wędrować, wędrować i za każdym razem inaczej. Jeżeli film wam się podobał, koniecznie zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i macie dwa poprzednie materiały z Vancouver. Mi się to miasto strasznie podoba, a wam? Napiszcie coś w komentarzach. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona. Cześć!